A druga odsłona tokarki. Żona mi poprawiła. To nie tokareczka, a tokarka. A to nie jest silniczek, tylko silnik. I fakt faktem ma rację. Skubaniec ma niezły uciąg. A od ostatniego filmu troszeczkę się zmieniło. Wygląda to o wiele lepiej. Zrezygnowałem z ustawienia tej tokarki jako wielkiej, przemysłowej, masakrycznie ogromnej tokarni, a raczej to jest mała tokarka modelarska i taka zostanie. No takie potrzeby mi jest w tym momencie potrzebne. Do dużej tokarki to ona ma, o, jeszcze troszeczkę. Także widzieliście ostatni filmik, a jak nie, to zapraszam. Filmik pokazywał silnik w kole pośrednim. No, troszeczkę się zmieniło. Tamto to był prototyp, kto uwierzy, że to tak zostanie na stałe, no to był w błędzie. To, co się tutaj ładnie świeci. O, przybliżymy, może troszeczkę damy światła na to, co by rozjaśnić. Jest to aluminiowe koło pasowe. Oczywiście, że wytoczone na tej małej tokarce. Daje radę. Chociaż cena <laughs> aluminium, bo to jest wałek dziesięć fi dziesięć centymetrów. No troszeczkę byłem zaskoczony ceną całego, całych dziesięciu centymetrów takiego wałka, który był bardzo nierówno ucięty, ale dało radę zrobić na, na tej tokarce bez niestety szczęk zewnętrznych, których poszukuję nieustannie. Już pisałem do niejednego człowieka, żeby mi tutaj znalazł te szczęki. Sprawdził, czy ma w swoich zasobach szczęki zewnętrzne, ale no uchwyt nietypowy. dwanaście milimetrów średnicy, dwanaście milimetrów nie średnicy, a szerokości szczęki. No dobrze, co się zmieniło od ostatniego filmiku? Mamy nowe mocowanie. Stare zostało jeszcze zaślepione, e, tak nieprofesjonalnie, ale to zrobimy jakąś zaślepkę, jak będzie chwila wolnego czasu. Na aluminiowym profilu. Troszeczkę tu wszystko jest pozmieniane. Włączać tego nie będę na szybkie obroty, bo tu się dużo nie zmieniło, bo to jest dokładnie kopia jeden do jeden oryginalnego koła pośredniego, ale już przemocowana na stałe, także wygląda to i pracuje znacznie lepiej.
Jest o wiele mniejsze i lżejsze. Nie wisi to w powietrzu, także po prostu nie wystaje poza obręb tokarki. Tak prezentuje się, można powiedzieć, tokarka. O, damy lampeczkę, która w każdej tokarce jest wymagana, żeby widzieć, co się, co się robi. Tak wygląda w całej swojej okazałości. Wcześniej stała na jakimś filcu. Filc oczywiście, tak jak wcześniej wspomniałem, że zastąpiła płyta. Płyta miała być stalowa, ale z racji, że spawacz to jeszcze ze mnie żaden, dopiero się uczę na starej transformatorówce, ale do jakiejś rzeczy można pospawać. Także posiadałem w swoich zapasach płytę aluminiową centymetrową. Tu widać drugą płytę aluminiową centymetrową, oddzieloną profilami, to jest bodajże trzydzieści na pięćdziesiąt. I tych profili mamy jeden wzdłużnie przez całość, z tyłu, nie wiem czy tam dobrze będzie widać, drugi wzdłużnie przez całość i mamy je w środku jeszcze, jeden poprzecznie tu, drugi poprzecznie tu i trzeci poprzecznie tu, aby zapobiec jakimkolwiek skrętom, ponieważ to łoże to jest takie, bym powiedział, nietypowe na wałkach. Także zapobiega to całkiem sprawnie skrętom całej tokarki w momencie pracy. Oczywiście tu jest skręcone, tutaj co widzicie to jedna śrubka, druga śrubka, trzecia, czwarta śrubka jest na rogach, ale to nie wszystko, bo one są też skręcone śrubami po prostu w środku. Także jest tutaj z pięć śrub, e, które trzyma to do kupy. I do tego jest to jeszcze wszystko podklejone klejem e, ana, anaerobowym, beztlenowym. Także naprawdę trzyma się to całkiem nieźle. Potencjometr, który widzieliście na ostatnim filmiku, no, jest przeniesiony na odpowiednie miejsce, żeby można było to elegancko w trakcie pracy sobie tutaj regulować prędkość. Pojawiła się kartka, nie wiem czy to jest jej docelowe miejsce, ale całkiem, nie, całkiem nieźle to wygląda, przełożeń do nacinania gwintów, a w propos docinania gwintów spełnia całkowicie swoje zadanie. Ostatnio wytoczyła, przetoczyła, nacięła gwint M osiem razy zero siedemdziesiąt pięć do popularnych, moim zdaniem, i bardzo fajnych wiertarek modelarskich. Wygląda to całkiem zacnie. Pasuje idealnie. Pasuje na uchwyty i na końcówki proxonowskie.
I zdaję swój egzamin, będę do, będę do tego do, dorabiał element, który będzie tutaj mi szlifował niektóre rzeczy i frezował wzdłużnie, podłużnie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pojawiły się też takie fajne uchwyciki. Może będzie widać na filmie. One są fajnie zradełkowane. Kupiłem sobie radełko, bardzo drobniutkie, bo takie mi się podobało i zresztą z, będę chciał robić sobie takie małe śrubki do, do niektórych swoich e, projektów. Także tu jest jedna śrubka. Te wytoczenia to można pominąć, bo to są jakieś śruby odpadowe, akurat takie były, ale radełkowanie mm, i w środku przegwintowanie tych wszystkich elementów, no to już zasługa tej tokareczki. Jeżeli ktoś tutaj już pewnie zwrócił uwagę, odrapana, obskurna, pewnie stara, no stara, sześćdziesiąty czwarty rok to jest stara tokarka, no to mam tutaj dużą zagwozdkę do tej pory, bo na początku stwierdziłem, że ją wymyję w benzynie i ona jest wymyta, więc mnie nie brudzi, żadnych tutaj syfów nie zostawia, jest czyściutko, elegancko. Zostawiłem tą powłokę malarską taką podrapaną ze względu na to, żeby jeszcze uzyskać etap, yy, znaczy etap, uzyskać taki fakturę, można powiedzieć, starocia. Chociaż cały czas się zastanawiam, czy tego nie pomalować, troszeczkę tego nie wyszlifować i nie odmalować na taką starą, fajną właśnie zieleń maszynową. I tu się bije troszeczkę z myślami, no bo wyzyskałaby naprawdę bardzo fajną, bardzo fajny wygląd, chociażby straciła w takim układzie ten, no to ten swój wiek pod tym względem, bo maszynka jest fajnie, jest wyczyszczona, nic tutaj nie brudzi, wszystko jest naoliwione. Ehm, oczywiście te wałki będą gdzieś zabezpieczone jakimiś o-ringami w tych miejscach. Planuję, planuję tutaj zrobić tulejki, które będą w środku obłożone o-ringi, tak żeby tutaj ten cały syf, który będzie spadał na, na to łoże, będzie spychany w jedną i w drugą stronę i nie będzie dostawał się do, do, w miejsce styku z suportem oraz konikiem. Wszystkie koła zmianowe zostały wyczyszczone, elegancko podrabiane, wszystkie jakieś tam nakrętki, śrubki. Wreszcie to się, wreszcie to wygląda i nie brudzi wszystkiego po prostu dookoła, tak jak to brudziło. Uchwyt został przeszlifowany. Delikatnie, bo delikatnie, ale wreszcie trzyma jakiś wymiar. We wrzecienniku zostały wymienione łożyska. E, oryginalnie to były normalnie łożyska kulkowe. Dużo osób na forach pisało, żeby zastosować łożyska skośne, kulkowe, ale powiem szczerze, normalne yy, łożyska, Jezu, wypadło mi to z głowy, to są łożyska yy, wałkowe?
Dobrze, mniejsza z tym, sobie zaraz przypomnę. Wchodzą elegancko i tu nie ma żadnych większych przeróbek, także tu są normalne takie maszynowe łożyska i to się wszystko elegancko trzyma, żadnego już bicia, żadnego luzu, nie ma takiej możliwości, jest z tyłu, nakrę-, jest z tyłu nakrętka, można to dociągnąć, yy, żadnego yy, nawet milimetrowego. Ja wiem, ostatnio badałem to czujnikiem, to ma tam bicie zero jeden, zero zero jeden, przepraszam, no to także już jest doprowadzone to do, można powiedzieć, stanu użytku. Jeszcze będę troszeczkę walczył właśnie z kasowaniem, z kasowaniem luzu na tych rączkach. Także no jeszcze jest tutaj, to widzicie praktycznie, no ja wiem, trzy, trzy czwarte obrotu, no to jest luzu, tak, na tym, ale to będziemy powolutku walczyć, na razie to nie przeszkadza, żeby cokolwiek na tym wytoczyć. No dobra, tokarka tokarką, ale do tokarki jako, że ona ma być modelarska i nie ma szpecić wszystkiego dookoła, także powstała skrzyneczka. Skrzyneczka jest ze sklejki jakichś odpadów bez kitu wyciągniętych z garażu, ze strychu, jakieś kawałki, posklejane to wszystko do kupy. Głębokości około czternastu centymetrów. I mamy tutaj szufladeczki na noże. Wreszcie mamy wszystko, ze wszystkim porządek na noże. Część noży, część jakichś elementów do tego, narzynki, wszystkie po prostu jakieś elementy, po prostu gwintowniki. Nawet jest miejsce typowo na kluczyk, żeby mi tu nie zginął. Zwykle to leży tu w, w, w miejscu pracy. Także jest kluczyk. Jest też duża szuflada na dole. Wykorzystane miejsce na jakieś właśnie gwintowniki, jakieś szczypce, kawałki po prostu materiału. Jest na wszystko miejsce, wszystko pod ręką, jest lampeczka i to się wszystko elegancko, ładnie komponuje. No właśnie, jestem na etapie powolutku, bo powolutku czas, jak to się mówi, w tym momencie nie mogę, bo jest noc. Dzieciaki moje już śpią, także już nie mogę toczyć, ale powstają takie elemenciki. Pierdółki, bo pierdółki, ktoś będzie się śmiał, ktoś będzie wyśmiewał, ale powiem szczerze, bardzo fajny, mi się podoba, wygląda to całkiem nieźle. Chciałbym, żeby każdy kuźwa miał taki porządek.
we swoim, w swoim garażu, chociaż widzę, że większość profesjonalnych osób wszędzie ma jakąś skrzyneczkę, wszystko poukładane ładnie, zapinki, nie zapinki, na wszystkie elementy. Także jest w tym całkiem niezły potencjał do, do pracy. Prawdopodobnie tak będzie część czasu stała. No wiadomo, to nie ma zarabiać, to ma ułatwić mi niektóre rzeczy. No a jeszcze tutaj, wspomnę, jest taka taca na wióry. O, jeszcze coś tam zostało po ostatniej obróbce. Można zawsze to ładnie wszystko wyczyścić, odkurzyć i to zostaje utrzymane w całkowitym porządku. Także podejrzewam, że będzie jeszcze jeden odcinek taki już finiszowy, jeżeli mówimy o tej tokarce, bo więcej rzeczy chyba w tym momencie nie jestem w stanie do niej dorobić, zmienić, ani jej ulepszyć. Trzeba by już kupować inną maszynę. Choć może pojawi się całkiem ciekawy filmik o kopiowaniu na tej, na tym ustrojstwie elementów, gdyż takie gałeczki zrobić jedną to nie problem. Każdy ją zrobi na jakiejkolwiek tokarce, ale ją powielić, żeby miała taki sam wymiar, no to już zaczyna się ciekawa robota. Także dorobiłem sobie taki, taką przystawkę do kopiowania, a przystawka też jest całkiem ciekawa. Także może następnym razem zrobię taki filmik. To pozdrawiam.